Dzień dobry Państwu, Adam Rak, to jest Comparic dwadzieścia cztery T V. Gościmy w naszym wirtualnym studiu kolejnego gościa, Bartłomiej Chomka, analityk TeleTrade. Witam serdecznie.
Witam.
Majowe payrolls, czy warto w ogóle na nie czekać? To temat przewodni naszej dzisiejszej rozmowy, chociaż wydaje się, że no cóż, niemiecki Trybunał Konstytucyjny spłatał nam figla i tutaj nieco namieszał w, w trakcie sesji europejskiej, więc może rozpocznijmy właśnie od krótkiego podsumowania tego, co dzieje się na rynku. Niemiecki indeks DAX w górę o jeden i trzydzieści pięć setnych procent, kontrakty terminowe na S and P również w górę, również na zielono jeden i trzynaście setnych procent. Słabiej radzą sobie spółki w Warszawie, W I G dwadzieścia jeden setną procent powyżej kreski. Bartłomieju, Q E, Q E niezgodne z traktatami Unii Europejskiej, program luzowania ilościowego zdaniem Trybunału Konstytucyjnego w Niemczech no jest niezgodny z europejskim prawem. Co to powoduje? Co, czy, jak powinniśmy zareagować?
Przede wszystkim powoduje większą zmienność na rynkach. Natomiast ja dzisiaj byłem przy komputerze w momencie, gdy pojawiła się ta informacja na rynku, a i pierwsza informacja nie była jeszcze tak klarowna, jakby można się było tego spodziewać, ponieważ na niemieckim DAX-ie w pierwszej reakcji niemiecki DAX zaczął zyskiwać i dopiero później po kilkunastu minutach pojawiły się silniejsze ruchy spadkowe, ale to nie była od razu taka agresywna korekta, więc wydaje mi się, że algorytmy w pierwszej kolejności musiały się wczytać dokładnie w ten komunikat, ponieważ spadek pojawił się o godzinie dziesiątej czternaście, dziesiąta piętnaście mieliśmy kontynuację tego spadku, a dopiero od godziny dziesiątej szesnastej rozpoczął się silniejszy ruch wzrostowy, no i dziesiąta dwadzieścia sześć mieliśmy już kontynuację tych spadków na niemieckim DAX-ie, no nawet na prawie dwieście punktów. No i oczywiście na euro również zaobserwowaliśmy podobną reakcję, z tym, że pierwsza reakcja również była podobna jak niemieckim, na niemieckim DAX-ie, gdzie euro zyskało, a dopiero później zaczęło wyraźnie tracić na, na wartości.
Mhm. No właśnie, te spadki. Gdzie te spadki? Już w trakcie poniedziałkowej sesji straszono, czy właściwie w trakcie weekendu już zaczęto nas straszyć wyprzedażą, jaka miała się pojawić w tym tygodniu. Poniedziałek na parkietach Europy rzeczywiście był bardziej czerwony, spadki wszem i obec w całej Europie, natomiast już w, w Stanach Zjednoczonych wzrosty delikatne, ale wciąż widoczne. Więc czy rzeczywiście, czy tutaj powinniśmy się szykować na spadki? Jak obecnie oceniasz sytuację rynkową okiem, okiem analityka, okiem tradera?
Moim zdaniem <clears throat> te newsy, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatnich dniach i też w końcówce ubiegłego tygodnia, raczej nie będą prowadziły do większych korekt, z którymi mieliśmy do czynienia w pierwszej połowie marca. Dlaczego? Dlatego, że rynki są przyzwyczajone jak na razie cały czas do nieograniczonego skupu aktywów przez Rezerwę Federalną. Europejski Bank Centralny tutaj dla przypomnienia cały czas kontynuuje skup aktywów wart siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, jeżeli dobrze pamiętam. Więc długoterminowo w, w takiej perspektywie kilku najbliższych miesięcy moim zdaniem to będą czynniki, które raczej będą właśnie pchały indeksy w górę. Natomiast trzeba mieć świadomość tego, że te ostatnie wydarzenia, chociażby informacje po stronie Trumpa dotyczące tego, że jest gotowy nałożyć cła na Chiny ze względu na to, że ma jakieś dowody dotyczące tego, że w Wuhan właśnie pojawił się koronawirus. Dzisiaj mieliśmy kolejny przykład z Niemiec i to są takie czynniki, które moim zdaniem na jeden, dwa maksymalnie dni mogą wpłynąć na to, że indeksy będą traciły na wartości. Natomiast w długim terminie, tak jak powiedziałem, głównie polityka monetarna oraz polityka fiskalna krajów strefy euro, też i Stanów Zjednoczonych głównie będą decydowały o tym, że prawdopodobnie indeksy będą zyskiwały. <clears throat> Też warto sobie zadać takie pytanie, co może być takim powodem tego, że na indeksach mogły się pojawić jakieś większe spadki. Moim zdaniem tutaj w grę wchodziłoby jakieś większe problemy płynnościowe większych instytucji, przede wszystkim jakichś banków inwestycyjnych. Wiemy o tym, że Deutsche Bank od wielu lat na przykład ma problemy płynnościowe. Dzisiaj z, z jednej strony przedstawiciele Niemiec twierdzą, że działania Europejskiego Banku Centralnego nie są zgodne z konstytucją, natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że takie banki choć jak Deutsche Bank w swoich aktywach na pewno mają dużo różnego rodzaju obligacji krajów strefy euro południa, tutaj mam na myśli przede wszystkim Włochy, Grecję. No i w momencie, gdyby doszło do takiej sytuacji, gdzie ten program ogłoszony przez Europejski Bank Centralny będzie wycofywany, to automatycznie zaobserwujemy drastyczny wzrost rentowności obligacji włoskich, chociażby dzisiaj już po publikacji tego newsa pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, więc wydaje mi się, że raczej ten pojedynczy czynnik nie będzie miał długoterminowych konsekwencji. Oczywiście w krótkim terminie mogą się pojawić większe spadki na indeksach, natomiast wydaje mi się, że Niemcy też są świadomi tego, że nie, po prostu nie w ich interesie jest to, żeby ten program, który Europejski Bank Centralny prowadzi, żeby był powstrzymywany.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, jeżeli miałyby się pojawić większe spadki, naprawdę musiałoby się pojawić jakieś większe ryzyko systemowe.
A czy,
Na razie takiego ryzyka nie widać, chociaż z drugiej strony wiemy, jak mocno są zlewerowane różne instytucje na całym świecie.
mhm. E, czyli nie, nie liczysz się z prawdopodobieństwem zaprzestania skupu przez Europejski Bank Centralny?
Wydaje mi się, że nie, ponieważ, tak jak wspomniałem, Niemcy są na pewno świadomi tego, jaka jest sytuacja fundamentalna w całej strefie euro i większość gospodarek tak naprawdę jest uzależniona od tego pustego pieniądza, chociaż ja osobiście jestem zwolennikiem tego, żeby te instytucje, które, które są przelewarowane, te rządy, które bez opamiętania wydawały pieniądze na różnego rodzaju tak naprawdę takie produkty zachęcające do obywateli do tego, żeby na przykład w Grecji nie spóźniać się do pracy bądź do, do innych jakichś takich czynności, te kraje po prostu za te swoje błędy powinny zapłacić, a wiemy o tym, że chociażby Włosi kilka miesięcy temu mówili o tym, że jeżeli nie dostaną tej pomocy, no to wyrządzą dużo, skut-, dużo negatywnych skutków dla, dla całej strefy euro.
Wcześniej, przed orzeczeniem niemieckiego sądu, ekscytowaliśmy się, to jest dobre pytanie, oświadczeniem monetarnym Banku Rezerw Australii. Dzisiaj w nocy, a właściwie nad ranem, poznaliśmy najnowszą decyzję monetarną Australijskiego Banku Centralnego. Decyzję, która chyba nie zaskoczyła ani inwestorów, ani, ani tym bardziej analitykom, analityków. Przypomnę tylko, oficjalna stopa kasowa w Australii pozostała bez zmian na poziomie dwudziestu pięciu setnych procent. Bartłomieju, zgodzisz się? Czy, czy byłeś zaskoczony decyzją i retoryką Banku Rezerw Australii?
Znaczy moim zdaniem decyzje banków centralnych jak na razie są mocno skorelowane z tym, co się dzieje na indeksach, więc tak długo jak indeksy znowu nie powrócą do większych korekt, tak długo nie będą ogłaszane nowe programy. Chociaż tutaj wyjątkiem jest Rezerwa Federalna, ponieważ w ubiegły czwartek został ogłoszony program pożyczek dla przedsiębiorstw amerykańskich, bodajże minimalna pożyczka oscyluje w okolicy pięciuset tysięcy dolarów. No i to automatycznie wywołało większą zmienność przede wszystkim na amerykańskim dolarze, gdzie na eurodolarze pojawił się prawie stupipsowy ruch wzrostowy, więc no, wydaje mi się, że sytuacja w Stanach Zjednoczonych wygląda dużo gorzej niż w Australii i też dlatego też Bank Australii jak na razie stoi z boku i przygląda się temu, jak będzie się dalej sytuacja rozwijała w przyszłości.
Mhm. A jak się może rozwinąć sytuacja? Czy tutaj dostrzegasz jeszcze jakieś czynniki ryzyka, które poza, poza może już problemami, które, z którymi zmagamy się, Czy dostrzegasz jeszcze jakiekolwiek problemy, które mogą dojść do tych, z którymi obecnie się zmagamy?
Znaczy, z punktu widzenia Australijczyków, oni przede wszystkim powinni zwracać uwagę na konflikt pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, więc jeżeli Amerykanie zaczną nakładać jakieś kolejne cła, to po części może się odbić na gospodarce Australii, więc moim zdaniem to jest takie najważniejsze, największe ryzyko. No i oczywiście też trzeba zwracać uwagę na to, czy ten wirus w najbliższych miesiącach nie powróci do Chin, ponieważ jeżeli gospodarka chińska znowu będzie zablokowana, no to automatycznie to też się przełoży na kondycję gospodarki Australii.
No cóż, decyzja Banku Rezerw za nami, przed nami jeszcze decyzja Banku Anglii. Czy tutaj oczekujesz czegoś więcej niż po R B A, czy, czy raczej to również będzie posiedzenie z tej grupy non-event?
Wydaje mi się, że raczej tutaj nie powinniśmy żadnych dostać nowych wskazówek dotyczących polityki monetarnej, chociaż ostatnio coraz więcej się mówi o sytuacji właśnie związanej z Brexitem, więc jeżeli bank centralny oprócz tego zagrożenia związanego z blokadą gospodarek przez koronawirusa zauważy kolejne zagrożenia właśnie związane z Brexitem, no to być może to będzie taki kolejny czynnik dla banku centralnego, aby zdecydowali się na jakieś kolejne programy luzowania ilościowego.
Mhm. No, pytam o Bank Anglii, bowiem dziś przed południem poznaliśmy kolejne dane, dane z Wielkiej Brytanii, dane dotyczące chociażby aktywności sektora usług. No a ten spadł na rekordowo niskie poziomy. Czy tutaj powinniśmy się obawiać tego odczytu, czy, czy brać ten odczyt w ogóle pod uwagę, czy jest to tylko i wyłącznie wypadek przy pracy?
Znaczy, gdybyśmy to na te dane spojrzeli z punktu widzenia rynków finansowych, no to rynki finansowe te ostatnie negatywne dane odbierają, tak jak powiedziałeś, raczej wypadek przy pracy, więc rynki wydaje mi się, że są świadome tego, że najbliższe dane fundamentalne tak naprawdę ze wszystkich gospodarek światowych będą negatywne. Tak naprawdę te dane, które teraz poznajemy w tym tygodniu i w poprzednim tygodniu, to moim zdaniem jest przedsmak tego, co dopiero zobaczymy w kolejnym miesiącu, ponieważ no wiemy, że w marcu tak naprawdę blokada dotyczyła tylko jakichś dwóch tygodni, może dwóch tygodni z małym hakiem, natomiast cały kwiecień wiemy, że na wszystkich największych gospodarkach światowych był związany z blokadą gospodarek, więc dopiero kwiecień pokaże nam te realne dane, chociaż tak jak wiemy, P M I w, w strefie euro w Stanach Zjednoczonych spadły do historycznie niskich poziomów, więc no, wydaje mi się, że nawet te P M I mogą spaść w okolice dziesięciu punktów, natomiast moim zdaniem rynki aż tak negatywnie nie będą odbierały tych danych, ponieważ coraz więcej gospodarek już powoli wraca do normalnego trybu pracy i rynki bardziej, bardziej będą, wydaje mi się, wyceniały to tempo odmrażania gospodarek niż, niż te bieżące dane i to też jest jeden z powodów, dlaczego indeksy w pierwszych reakcjach na przykład na negatywne dane, to przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych reagują wzrostami.
Mhm. No cóż, wspomniałeś o danych makroekonomicznych i właśnie o danych musimy porozmawiać, bowiem już w piątek raport Non-Farm Payrolls, zmiana zatrudnienia w amerykańskim sektorze pozarolniczym to jeden z tych punktów, które każdy początkujący trader poznaje na samym początku. Payrolls to, to ten raport, który chyba zna każdy z nas. No i właśnie te piątkowe payrolls, czy powinniśmy się ich obawiać? Przypomnę tylko, jak było w kwietniu. Dane oczywiście za, za marzec, natomiast publikacja już w kwietniu, minus siedemset tysięcy. Już teraz analitycy spodziewają się spadku zatrudnienia o dwadzieścia jeden milionów osiemset tysięcy czy osiemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Czy w no cóż, obliczu tak morowych danych powinniśmy w panice wyprzedawać dolary amerykańskie?
W krótkim terminie moim zdaniem te dane powinniśmy odbierać jako taki dodatkowy zastrzyk płynności na rynku, więc wydaje mi się, że do końca nie powinniśmy się sugerować tymi danymi, ze względu na to, że tak jak powiedziałem, większość rynku właśnie zakłada negatywne dane, więc w krótkim terminie zarówno może pojawić się ruch wzrostowy na eurodolarze dwudziesto-trzydziestopipsowy w górę, jak i też w dół, więc ja specjalnie nie grałbym pod dane fundamentalne, bardziej bym zwracał uwagę na bieżące zachowanie ceny. No i tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że obecnie indeksy są dużo łatwiejsze do handlowania, przede wszystkim krótkoterminowego, ze względu na to, że przez ostatnie tygodnie już się utworzyły pewne takie schematy powtarzalne. No i to tak jak na przykład w tym tygodniu między sobą rozmawialiśmy, ja trochę więcej jestem zaangażowany na przykład teraz w handel na indeksach i często zwracam uwagę na te najważniejsze indeksy amerykańskie, jak i też niemieckiego DAX-a. No i w krótkim terminie czasami dochodzi do takiego odchylenia, gdzie na przykład spośród tych czterech indeksów dwa czy trzy już zaczynają rosnąć, a w tym jednym akurat jeszcze ten wzrost się nie pojawił, więc no moim zdaniem to są jak najbardziej dobre warunki do handlu na indeksach.
Mhm. Wspomniałeś o zastrzyku płynności. Co miałeś na myśli?
W sensie takim, gdzie pojawiają się dane fundamentalne i głównie chodziło mi o zmienność. Krótkoterminowo dodatkową zmienność, tak żeby po prostu coś się działo na, na, na wykresie.
Mhm.
Bo też trzeba mieć świadomość tego, że jak spojrzymy sobie na dane fundamentalne, na payrolle ze Stanów Zjednoczonych w skali ostatniego roku, półtora roku, to średnia zmienność oscyluje w okolicy trzydziestu do czterdziestu pipsów. Z pewnością pamiętać czasy na eurodolarze dwa tysiące dwanaście, trzynaście, czternaście, gdzie na payrollach pojawiały się skoki rzędu dwustu do trzystu pipsów w ciągu pierwszych kilku minut.
Mhm.
Natomiast te czasy już e, wydaje mi się, że dawno się skończyły i prędko nie powrócą. Struktura rynków moim zdaniem jest zupełnie inna, rynki zupełnie innymi danymi teraz żyją. No i no, z punktu widzenia traderów zawsze musimy się właśnie dostosowywać do tych nowych warunków.
Rzeczywiście kiedyś payrolle to, to był taki punkt, taki raport, który każdy obserwował. W tym, w tym momencie rzeczywiście ich waga jakby nieco się zmniejszyła, natomiast nadal pozostaje przy swoim zdaniu, że, że payrolle to, to są, to są te dane, które każdy z nas poznaje na początku. Zatem rozumiem, że bardziej skupiasz się na indeksach, więc zostawmy na chwilę rynek walutowy, skupmy się na tych indeksach i powiedz nam, czego oczekujesz do końca tego tygodnia, bowiem no, w przypadku Stanów Zjednoczonych rozpoczęliśmy ten tydzień od, od wzrostów. Czy na wzrostach ten tydzień zakończymy?
Być może tak, jeżeli oczywiście tutaj warunkiem jest nie pojawienie się żadnego nowego negatywnego czynnika fundamentalnego, więc nawet po dzisiejszym tym negatywnym newsie z Niemiec, no, amerykańskie indeksy, teraz spoglądam, S and P pięćset już jest w okolicy dziennych szczytów, Dow Jones niewiele brakuje, niemiecki DAX znowu jest w okolicy tych szczytów, więc tak jak na wstępie powiedziałem, tego typu informacje ja bym traktował jako tak naprawdę krótkoterminową okazję do zakupów. No i też, też po trochu nawiążę do rynku walutowego, ponieważ w ostatnich dniach moim zdaniem jest bardzo dobra korelacja pomiędzy indeksami amerykańskimi a U S D C A D-em. Czasami nawet na niższych interwałach widać bardzo dobrze zachowaną tą korelację. Jeżeli dzisiaj ktoś będzie miał ochotę, może sobie załóżmy przejrzeć zachowanie U S D C A D właśnie na ten negatywny news z gospodarki niemieckiej, gdzie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, automatycznie na indeksach pojawiły się spadki, a przez ostatnie na przykład jesteśmy w czwartej godzinie wzrostów i podobnie na U S D C A D jesteśmy w czwartej godzinie spadków, więc ta para moim zdaniem jest ostatnio bardzo dobrze skorelowana właśnie z indeksami amerykańskimi.
Mhm. A powtarzasz co rusz słowo krótkoterminowo, krótkoterminowo. Rozumiem zatem, że w tym momencie rynek jest, nie jest najlepszym miejscem do zajmowania terminowych pozycji. W tym momencie raczej warto rozważać pozycje krótko- i średnioterminowe.
Znaczy wszystko zależy od indywidualnego podejścia, natomiast ja mam problem z tym, żeby trzymać pozycję. Przez kilka dni jestem w stanie przetrzymać pozycję, natomiast przez kilka tygodni psychologicznie nie jestem w stanie tak długo przetrzymać tych pozycji. Dlaczego? Dlatego, że zawsze może pojawić się jakiś negatywny, niespodziewany komentarz, czy to po stronie Stanów Zjednoczonych, czy po stronie może jakiegoś innego kraju, a też ze względu na to, że mamy dość dobrą zmienność, no to w krótkim terminie wydaje mi się, że jeżeli ktoś umiejętnie zarządza pozycją, jesteśmy w stanie dużo lepiej reagować niż w dłuższym terminie. No i też w krótszym terminie jesteśmy w stanie lepiej wykorzystać dźwignię finansową do handlu, ponieważ no nie oszukujmy się, ale w długim terminie zarządzanie pozycją na lewarze jest moim zdaniem dużo trudniejsze, a w krótkim terminie też wiemy o tym, że mamy na tyle dobre platformy, że bardzo szybko możemy przestawiać stop lossa i te, te warunki, które obecnie mamy, wydaje mi się, że są jak najbardziej odpowiednie do takiego handlu.
Mhm. Wspomniałeś, że no rzeczywiście tutaj długoterminowo ciężko jest utrzymać pozycję, natomiast czy masz jakieś rady, wskazówki dla tych wszystkich, którzy no, chcieliby skorzystać z tej zmienności, chcieliby być może zaryzykować swoje pieniądze i na rynku coś rozegrać? Czy masz tutaj jakieś takie standardowe, ogólne rady dla inwestorów średnio i, i bardzo początkujących?
Znaczy ja przede wszystkim skupiam się na przepływie kapitału pomiędzy różnymi aktywami, czyli jeżeli pojawia się jakaś większa zmienność na indeksach, automatycznie patrzę na rynek walutowy, patrzę na złoto, na ropę powiem szczerze, że już mniej zwracam uwagi, ponieważ ze względu na tą gigantyczną zmienność w ostatnich tygodniach trochę mniej uwagi skupiam na ropę, natomiast głównie zwracam uwagę właśnie na ten przepływ kapitału, czyli na przykład jak na indeksach pojawiają się silniejsze ruchy spadkowe, zwracam uwagę na U S D C A D A. Jeżeli pojawia się większa zmienność na amerykańskim dolarze, przede wszystkim zwracam uwagę na dolar jena. Dolar jen jest od wielu lat, wydaje mi się, najlepszą taką parą do handlu na danych fundamentalnych ze Stanów Zjednoczonych, więc no, w krótkim terminie to głównie zwracam uwagę na przepływ kapitału, natomiast ja też no, nie handluję na żadnych wskaźnikach, na poziomach Fibonacciego, przede wszystkim zwracam uwagę na konsolidacje, które się tworzą, zwracam uwagę na fałszywe wybicia, zwracam uwagę też przede wszystkim na pory dnia, ponieważ pory dnia mogą być kluczowe, tak jak na przykład ze Stanów Zjednoczonych o godzinie czternastej trzydzieści praktycznie codziennie są publikowane dane. W momencie, gdy ja na przykład nie chcę uczestniczyć w tym pierwszym ruchu, ponieważ zazwyczaj to wiąże się z zbyt dużym ryzykiem, jeżeli indeksy amerykańskie nie zyskują tak mocno, jak załóżmy można by było zakładać do godziny piętnastej trzydzieści, to właśnie wtedy czekam na otwarcie Stanów Zjednoczonych i jeżeli Stany Zjednoczone do godziny piętnastej trzydzieści mają problem z kontynuacją, załóżmy, tego ruchu wzrostowego, to często właśnie po godzinie piętnastej trzydzieści w, w takiej sytuacji może dojść do ruchu spadkowego, więc no zawsze ja zwracam uwagę na poszczególne pory dnia, tak jak na przykład na rynku walutowym, na otwarciu sesji europejskiej między dziewiątą a dziesiątą są różnego rodzaju fałszywe wybicia wybijające strefy z sesji azjatyckiej. Tak samo na indeksach okolice godziny siedemnastej w Stanach Zjednoczonych mniej więcej od dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej też mogą to być kluczowe godziny do handlu, więc tak naprawdę warto uczestniczyć w tych godzinach, kiedy pojawia się największa zmienność i wtedy statystycznie jesteśmy w stanie złapać właśnie ten największy ruch, czy to wzrostowy, czy spadkowy. To są takie krótkie wskazówki, bo wiem, że chyba już dużo czasu nie mamy.
Rzeczywiście dużo czasu już nie mamy, czas pędzi jak szalony i czasu coraz mniej do najbliższych danych. Tak jak wspomniał mój gość Bartłomiej Chomka, analityk TeleTrade, o godzinie czternastej trzydzieści czekają nas kolejne dane, a dane no między innymi właśnie ze Stanów Zjednoczonych, bilans handlowy, Kanada również bilans handlowy, no a im później, tym coraz ważniejsze dane, przypominam o, o wskaźniku P M I ze Stanów Zjednoczonych. Bartłomieju, bardzo serdecznie dziękuję Ci za komentarz. Wydaje się, że każdy mógł coś wyciągnąć z naszej rozmowy, zarówno ci bardzo doświadczeni, jak i ci początkujący. Także serdecznie dziękuję.
Ja również.